Rosjanie zdobyli wioskę Razdoliwka w północnej części obwodu donieckiego. Nie mamy tu jednak do czynienia z jakąś większą operacją. Ot Ukraińcy, jak to mówią, wycofali się na z góry upatrzone pozycje. Na tę chwilę ofensywa torecka dalej postępuje. Rosjanie weszli do miejscowości Drużba i zajęli już gdzieś 1/3 miasta. A to jest całkiem spore miasto wraz z zespołem kopalń. Rosjanie przyprowadzili tu jednostki pancerne, choć główne natarcie odbywa się na piechotę. Tutejszy krajobraz wygląda dosłownie jak nasz Śląsk, z masą hałd kopalnianych, bardzo gęstymi zabudowaniami i tak dalej, więc w wielu miejscach ciężko by było nawet takich czołgów używać. Zresztą do tej pory Rosjanie praktycznie nie napotykają żadnego cięższego oporu. Wszystkie jednostki ukraińskie skoncentrowały się na ochronie aglomeracji przed okrążeniem na flankach, także zabrakło im koniec końców jednostek do samego miasta. Ukraińcy atakują cały czas Półwysep Krymski i tym razem udało im się trafić w plażę pełną turystów. I można by nawet mówić, że to przypadek, gdyby nie komunikat Michajło Podoljaka, który to stwierdził, że na Krymie nie ma niewinnych, jest to ziemia okupowana przez wroga, a ataki na półwysep będą dokonywane aż do całkowitego zwycięstwa. Ostateczne rozwiązanie kwestii krymskiej, normalnie. Zresztą słowa też bardzo podobne do tych odnośnie strefy Gazy. Wiadomo nie od dziś, że banderowcy bardzo chcieliby być pejsaczami. Choć oczywiście z kolei stoi to w sprzeczności z gadkami o tym, że mieszkańcy Krymu to Ukraińcy okupowani przez Rosjan. No i mamy kolejne pytanie, dla kogo zatem tak właściwie jest ten Krym? No bo Ukraińców to tam nie było nigdy. Jak dla mnie, to on nigdy nie był orłem, ale na tę chwilę no to zaprzeczył całej dotychczasowej ukraińskiej narracji. Sam atak, jak i te słowa zresztą mają zapewne przestraszyć Rosjan, którzy na tę chwilę jeżdżą na półwysep na wakacje. Choć trzeba też pamiętać, że to jest jednak przekorny naród. A nawet jak rzeczywiście uda im się w ten sposób zaszkodzić gospodarce krymskiej, no to niczego tym nie osiągną. A opinia publiczna rosyjska jest już wystarczająco wściekła. Zresztą tym razem Rosjanie odpowiedzieli ogniem skierowanym m.in. na Odessę. Supermarket trafiony rakietą płonie już drugi dzień, a co jakiś czas słychać wybuchy wtórne. A w ogóle a propos ataku na cywilów na Krymie wypowiedział się już Jens Stoltenberg, mówiąc, że fakt, że zostały użyte do tego amerykańskie atakamsy, nie sprawia, że NATO staje się współodpowiedzialna. Skoro to nie sprawa NATO, no to czemu szef NATO się w ogóle w tej sprawie wypowiada?
Bohdan Krotewicz, szef sztabu Brygady Azowskiej, wystosował list otwarty do władz ukraińskich odnośnie wyrzucenia ze stołka, jak to określił, pewnego generała. Według niego nie ma potrzeby wymieniania go z nazwiska, z tego względu, że 99% armii go nienawidzi i chce jego usunięcia. Problem w tym, że dla kogoś, kto nie jest w ukraińskiej armii, to nie jest już takie oczywiste, bo większość z was pewnie powie teraz, że to Syrski. Tylko że ostatnio znalazł się w tym kraju inny gagatek, mianowicie Jurij Sodoł, zastępca Syrskiego, który wcześniej odpowiadał za piechotę morską, która jest chyba najgorszą formacją ukraińską w tej wojnie. Już nie mówiąc, że on jest z obwodu charkowskiego, czyli prawie że Rusek, a obecnie dowodzić ma on obroną Torecka, która to została, jak wiemy, sforsowana w zaskakująco łatwy sposób. A asowcy lubią skakać na pochyłe drzewa i lubią poklask tłumów, więc jest to idealna okazja, żeby pokozaczyć i poudawać ekspertów, choć w sumie są oni ostatnimi, którzy powinni się wypowiadać w tematach kompetencji. W Dagestanie miał miejsce zamach terrorystyczny. Napastnicy wpadli do cerkwi, zastrzelili popa i kilku cywilów. Zginęło także 15 przybyłych na miejsce policjantów. 6 napastników zostało zabitych. Wśród nich był syn jednego z lokalnych starostów i członka rządzącej partii. Nie był to jednak jeden atak, lecz seria ataków w stolicy obwodu Machaczkale i okolicach. Oprócz tego napastnicy próbowali chociażby zaatakować synagogę. Oczywiście chodzi tu o rozniecenie konfliktów etnicznych i religijnych. Większość zamachowców została jednakże zatrzymana, także na dniach dowiemy się więcej, jednakże jak dla mnie winowajca jest oczywisty. Ruchy antyrosyjskie istnieją w Republice dużo wcześniej niż wojna ukraińska czy Majdan, ale oba mają jeden wspólny cel, a ruch wyzwolenia Dagestanu ma na Ukrainie własną jednostkę wojskową. Atak był bardzo dobrze zaplanowany. Zamachowcy uderzyli w kilku miejscach jednocześnie, a ciężko byłoby to osiągnąć bez jakiegoś profesjonalnego dowództwa. Znalazłem artykuł mówiący triumfalnie, że nawet prorosyjska Serbia wysyła amunicję Ukrainie. Ja nie chcę nic mówić, ale sprzedaż to nie pomoc, a amunicję kupują inne kraje, które potem co najwyżej wysyłają tę amunicję na Ukrainę i płacą za to horrendalne kwoty.
Więc jakby patrzeć na to z tej strony, to można by z kolei powiedzieć, że NATO wysyła pieniądze wrogiemu krajowi, za które ten wyprodukuje potem broń dla siebie. Bo fabryki amunicji to są tam państwowe, a przy obecnych cenach to jest praktycznie drukarka pieniędzy. Zresztą do sprawy po raz kolejny odniósł się sam Vučić, twierdzący, że na tę chwilę nawet jakby chcieli, to nie są w stanie skutecznie odciąć Ukrainy od swojej amunicji. Choć mogłaby to zrobić Rosja, po prostu zakontraktowując pociski u Serbów. Jak nie będzie towaru na rynku, to Ukraińcy go nie dostaną. Ale widać, Rosjanom aż tak bardzo nie zależy, a skoro Rosjanom nie zależy, no to trudno by teraz Vučić w imię przyjaźni pozbawiał tysiące serbskich robotników pracy. Oczywiście tego typu artykuły, no to jest próba poróżnienia Serbów i Rosjan, no i oczywiście dowiedzenia, że nasze wysiłki przynoszą jakiś skutek. Moim zdaniem dużo większy skutek mogłaby przynieść sytuacja, w której serbski rząd stara się uniemożliwić eksport amunicji za granicę. Bo Serbia jest jednym z głównych producentów jej w Europie, a gdy za jedną sztukę płacą tyle, co przeciętny Serb zarabia w rok, to utworzenie alternatywnego rynku byłoby tylko kwestią czasu. A ludzie, którzy wzbogaciliby się dzięki pieniądzom zachodnim, no byliby bardziej wobec Zachodu przyjaźni i mielibyśmy już jakiś zaczyn dla piątej kolumny. A tak te pieniądze trafią po prostu do budżetu. Może nie rozwiązanie idealne, no ale Serbia to małe państwo, dodatkowo otoczone wrogami, no także Vučić nie wiadomo czego sam nie zrobi. Eurokraci podobno mieli znaleźć kruczek prawny umożliwiający obejście decyzji Węgier w sprawie przekazywania rosyjskich środków Ukrainie. Pożyjemy, zobaczymy, póki co na ten krok mieli zdecydować się podobno ambasadorowie krajów Unii Europejskiej, choć póki co oficjalnego głosowania jeszcze nie było. Zastanawia mnie tylko, po co w ogóle jeszcze jest to całe prawo unijne, skoro jedyne co robią rządy, to próby obejścia jej za wszelką cenę. A propos Unii Europejskiej, Alternatywa dla Niemiec próbuje założyć w Europarlamencie swoją własną frakcję. Mają ją współtworzyć podobno z francuskim Zjednoczeniem Narodowym. Jak dla mnie podział partii eurosceptycznych na frakcje w parlamencie nie jest ogólnie mówiąc zbyt korzystny, choć z drugiej strony te siły eurosceptyczne też mają różne odcienie. Jak dla mnie najlepszym rozwiązaniem, jeśli mamy już odpuszczać taki wspólny front, byłoby stworzenie takiego trochę gabinetu cieni, gdzie każda dotychczasowa frakcja w Europarlamencie miałaby swoją eurosceptyczną alternatywę. Po ciemnej stronie mocy mamy już frakcję lewicową, mamy konserwatywną, a na tę chwilę, jeżeli AfD i Zjednoczenie wyjdą z obecnej frakcji, I założą swoją, to będziemy mieli taką alternatywną Europejską Partię Ludową, która to jest największą frakcją w parlamencie, a w ID pozostaną partie względnie libertariańskie. Jeszcze tylko pozostałoby wtedy jeszcze wtedy brakowałoby tylko alternatywnych zielonych, choć to w sumie też jest lewica. A że wszystkie te partie establishmentowe od dawna wywaliły do kosza wszystkie poglądy, które kiedyś reprezentowały albo udawały, że reprezentują, no to mielibyśmy opozycję idealną. Przy okazji wiceszef niemieckiego rządu Robert Habeck udał się do Chin z wizytą. Temat emisja CO2. Wicekanclerz stwierdził w swoim oficjalnym przemówieniu, że żeby świat osiągnął cele klimatyczne, to Chińczycy muszą przestać korzystać z węgla. Nie ma to jak przyjechać do kogoś w gości i kazać mu zostać żulem. Z wizytą w Pekinie był również nasz prezydent. I co ciekawe, nawet coś załatwił, bo Chiny zniosły nam wizy turystyczne. Nasz ukochany sojusznik zrobił to tylko wtedy, gdy zmusiła go do tego umowa podpisana z Unią Europejską jako ogółem, której to my jesteśmy częścią. Oprócz tego mieliśmy, a jakże poruszoną kwestię ukraińską. Co ciekawe, całkiem nawet konstruktywnie. Nasz kraj popiera Chiny w dążeniu do pokoju i vice versa. Możliwe, że jeżeli Chińczycy mieliby formułować ten hipotetyczny Mińsk III, to my moglibyśmy być jednym z gwarantów. Oprócz bycia sąsiadem Ukrainy, jesteśmy jednym z krajów najsilniej związanych z republikańską częścią Ameryki, która to szuka już wyjścia z Ukrainy w celu skoncentrowania się na Izraelu. Możliwe więc jak dla mnie jest to, że Duda mówił tutaj nie tylko za siebie. Szef sztabu amerykańskiego Charles Brown na konferencji prasowej przyznał, że USA w razie pełnoskalowej wojny nie będzie w stanie efektywnie wesprzeć Izraela. Trzeba przyznać, że jest to szokujące wyznanie, nie tyle nawet ze względu na jego treść, bo to jest jakby nie patrzeć prawda, co ze względu na okoliczności. No bo cała obecna polityka USA opiera się na militarnej dominacji. Od amerykańskiej armii oczekuje się możliwości zniszczenia każdego celu w dowolnym miejscu na świecie. I z tego też wynika po części to amerykańskie poczucie wyjątkowości. Wiadomo, jeśli masz siłę, to możesz robić co chcesz, a Amerykanie wierzą, że mają taką siłę.
Więc stwierdzenie teraz szefostwa amerykańskiej armii, że czegoś się nie da, to jest w pewien sposób skandal. A muszą być w tym wypadku bardzo zdesperowani, no bo ten mit jest też niejako usprawiedliwieniem dla strumieni pieniędzy, jakie płyną z Białego Domu do Pentagonu. Oczywiście, gdyby zebrać całą amerykańską armię w jednym miejscu, no to byłaby ona zdolna pokonać i Hezbollah, i Iran. Problem w tym, że Amerykanie mają teraz bazy na całym świecie, które muszą czymś obsadzić. Już nie mówiąc, że odpowiednio duża armia potrzebuje też zaplecza i jakichś sensownych łańcuchów dostaw, żeby działać. Na tę chwilę ochłodzenie stosunków amerykańsko-saudyjskich i zbliżenie tych drugich z Iranem powoduje, że na Bliskim Wschodzie brakuje im tego typu zaplecza. USA ma sporo baz na Bliskim Wschodzie, jednakże są to małe bazy, dodatkowo dość oddalone od siebie. W razie pełnoskalowej wojny mogą być zatem bardzo szybko zniszczone. A że amerykańska publika bardzo nie lubi strat z kolei, no to zniszczenie kilkudziesięciu tysięcy żołnierzy może zniechęcić dużą część społeczeństwa do dalszej wojny. Ameryka jest tutaj w pewnym sensie ofiarą swojego sukcesu. Tak długo wmawiano światu niezniszczalność amerykańskiej armii, że na tę chwilę nieważne, co by na tej wojnie zrobili, to i tak nie spełnią pokładanych w nich oczekiwań. Najlepsze jest to, że na tę chwilę amerykański establishment wydaje się, że to pojął, bo USA próbuje, co prawda mocno nieudolnie, ale jednak wynegocjować coś w stylu pokoju. Oczywiście Izrael pokoju nie chce, a USA nie mogą sprzeciwić się woli Pana, ale jednak postawa rządu w tym przypadku jest kompletnie inna niż na przykład na Ukrainie, gdzie mamy wojnę za wszelką cenę. Choć trzeba też powiedzieć, że i postawa zarówno Hezbollahu, jak i Iranu jest również kompletnie inna. A propos, to rząd afgański zaoferował Iranowi swoją pomoc w razie konfliktu z Izraelem i USA. Jak widać, szyici i sunnici jednak potrafią się czasem dogadywać. Jak dla mnie to jest tam i drugie jednak dno, bo po zmianie władzy w kraju pozostały tysiące ludzi, którzy nie mogą wyobrazić sobie teraz życia bez wojny. Taliban powstał na bazie szkół koranicznych, gdzie młodzi chłopcy, często sieroty, trafiali w wieku kilku lat i rozpoczynali w tym wieku szkolenie. Kałach i Koran to cały ich świat, a na tę chwilę, gdy Afganistan jest już w miarę stabilny, wielu jego zdobywców nie jest w stanie znaleźć sobie teraz w nim miejsca, co też stanowi potencjalny problem dla ich przełożonych. A w ten sposób Taliban może zrobić sobie taką nieoficjalną czystkę, pozbywając się tych bardziej problematycznych członków, jednocześnie poprawiając swój PR na arenie międzynarodowej, przynajmniej wśród muzułmanów, A możliwe, że w zamian za dostawę mięsa dostaną nawet jakąś gotówkę, której jakby nie patrzeć nie mają w nadmiarze. A filozofia talibów nie jest jakaś ekspansjonistyczna tudzież misyjna, wręcz przeciwnie, to izolacjoniści, więc tak długo jak Iran będzie stanowił jakieś tam wsparcie i nie wpierdzielał się w ich wewnętrzną politykę, tak długo różnice religijne nie będą sprawiały problemów.